Cześć, tutaj dazols. Pewnie zastanawiasz się, jak używać pada w grach, które tego nie obsługują. Dzisiaj Ci pokażę. Potrzebujemy tylko jednego programu. I program jest darmowy. A więc, moi drodzy, program nazywa się, już Wam pokazuję, antimicroX. Jest dostępny na GitHubie, można go sobie pobrać za darmo, link macie w opisie. Kiedy już mamy ten program, wystarczy go uruchomić. Ja już go mam uruchomionego. Wygląda on tak. Interfejs w języku polskim bardzo prosty. Normalnie wyłapuje to, co pad przekazuje nam do peceta. I w tym momencie ja sobie dla ułatwienia pokażę jeden programik. Jest to taka wirtualna klawiaturka. Pokazuje, jak coś na przykład naciśniemy, prawda? Tutaj akurat spacja. Drugi programik, który tutaj użyję, jest to w zasadzie wersja przeglądarkowa. Ona nam pokazuje, jak reaguje pad. No i widzicie, no wszystko się zgadza. <clears throat> No i oczywiście klucz programu, czyli nasza gra. Gra, która pada nie obsługuje. Poznajecie? Poznajecie. Wiele osób pytało w internecie, jak grać w tą grę za pomocą kontrolera pada. No i jak widzimy, tutaj pad jest nieobsługiwany. No a klawiatura już jak najbardziej. Jeszcze może Wam zademonstruję, żeby nie było. Wybiorę sobie oczywiście tutaj jedną rzecz, żeby Wam pokazać. Wczytam sobie jakąś klawiaturę, w zasadzie byle jaką, byleby była. Zresztą widzieliście, wszystko działa, nie? No i to, co klikniemy, no powinno się wyświetlać, na razie się nie wyświetla, ok. Ale sami widzicie, pad jest nieużywany. I w tym programie wybieramy sobie profil i sobie przypisujemy. No to powiedzmy, że ja bym chciał skręcać tutaj gałką w lewo. No to wybieram sobie klawisz na przykład A i go dodaję. Dodaję sobie klawisz D. Skręcamy w prawo. Co zrobić z triggerem prawym, lewym? No to zaczniemy od lewego. Tutaj wybieram sobie na standardowy i wybieram sobie klawisz, który nam to aktywuje. Będzie to S, no bo odpowiada za hamulec. OK. Oczywiście potwierdzamy tutaj i tak samo robimy z prawym. Standardowy i oczywiście klawisz W.
No i tak możemy dopisywać sobie każdy klawisz na naszym kontrolerze. Tu oczywiście musimy potwierdzić. No, chciałbym nitro i hamulec ręczny, więc patrzę na padzie, gdzie mam hamulec ręczny. No to mam pod klawiszem A. No to przypiszmy sobie tutaj spację. Pyk. I pod B dajmy sobie na przykład nitro. Nitro w Need for Speedzie to jest pod ósemką, proszę bardzo. I sprawdźmy, czy działa nam to w grze. Dodaję gazu. No i wszystko bangla, wszystko działa. Można skręcać, można hamować. Czy działa nam ręczny? Zaraz zobaczymy, rozpędzimy się trochę. No oczywiście, ręczny działa. Czy działa nam nitro? Też możemy to za chwileczkę sprawdzić. Jazda jest bardzo płynna, bez większych opóźnień. No to sprawdźmy, czy działa nam chociażby tutaj nitro. Oczywiście, że działa. No to w porządku. Tak możemy sobie przypisać każdy klawisz, na przykład M do mapy. Zaraz to zobaczymy. Gdzie by sobie wrzucić tutaj mapę? Ja bym chciał sobie wrzucić mapę pod ten klawisz. Tak? Mamy. No to zobaczmy, jak to będzie działało w grze. Pyk i pyk. Czy działa nam w grze? No oczywiście, zobaczcie, działa wszystko. I tak możemy przypisać sobie każdą grę. Na moim przykładzie macie chociażby Postala dwójeczkę AWP. Tutaj oczywiście dokonamy zmian. Możemy zapisać każdy profil, a więc zapiszmy go na przykład SBRW. Proszę bardzo. I taki profil możemy sobie po prostu wczytać. Możemy się przełączać. No i zobaczcie, przełączyłem się na inny profil i pad nie działa, bo jest przypisany do Postala. Ale możemy sobie wybrać właśnie nowo utworzony i teraz będzie działało. Także w prosty sposób można sobie grę ułatwić. Także ja się z Wami żegnam. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!